Hej, hej, hej moi kochani, witam was bardzo serdecznie. Ja jestem KaMaL, a to jest dwudziesty dziewiąty odcinek z naszej serii Zagrajmy w L A Noire.
You better find that cocksucker and you bring him to me.
I feel bad too, Mickey. He guaranteed me he would take the flop.
I guarantee that you will be fish food if you don't bring me... Roy, you out of pocket too?
Mickey? Seems that way.
Don't worry about it. My boys are out looking for him.
Well, you'd better call them off. This is a police matter now. If anything happens to Hammond, I'll testify that you made threats against him.
Who's the Greyhound? He's a frisky one, isn't he?
Cole Phelps? Mickey Cohen.
I know who he is, Roy. I, uh, met his brother-in-law.
No oczywiście tutaj nawiązanie do końcowej sprawy w Wydziale Zabójstw.
I think you had the mixter pretty scared back there.
<laughs> I bardzo dobrze, niech się boi, co on sobie myśli. Ci pseudogangsterzy zawsze myślą, że kurczę są bezkarni. Jak to się po angielsku ładnie mówi outlaw, <laughs> czyli poza prawem. Dobra, zadzwońmy jeszcze.
Operator, give me dispatch.
Putting you through now.
Phelps, badge twelve forty-seven.
How could I help, Detective?
I need an address for the following phone number, A L three four five.
The address for the phone number is the Hotel El Mar, sixty-two ninety-four Leland Way, Hollywood.
Thanks, ma'am.
No dobra, sprawdź hotel El Mar, okej, co to jest?
You know the place?
Hmm.
Flop house. Quarter a night, no questions asked.
El Mara, to jest ciekawe w sumie. Bo nie wiem, co to znaczy, szczerze mówiąc. Dobra, mamy zapisywanko i okej, lecimy, dobra. Aha, to jest jedy-, jedyny, e, jedyne miejsce, jakie mamy do przeszukania. Dobra, noclegownia, poszlaka w poszukiwaniach, dobra. To lecimy. Dum, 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 dum.
You seem to have a pretty cozy relationship with Cohen and Stompanato.
Do I note a hint of reprimand in your tone, Detective? Talking to gangsters comes with the turf. You should try out Mickey's place. He's got a haberdasher's up on Sunset. See if he can get you out of those old man's clothes that you slink around in.
It's a front for his illegal activities.
It is that, but he does carry some very sharp suits.
If it's okay with you, I'll stick with Brooks Brothers.
Dobra, to lecimy. Krótki dialog. Znaczy ja wiem, czy Cole się niemodnie ubiera, mi tam się podoba. Ja powiem wam, e, Hotel El Mar dwudziesta pierwsza trzynaście, bym się chętnie cofnął czasami do takich lat właśnie czterdziestych, pięćdziesiątych, żeby sobie pochodzić w garniturze na co dzień, bo dzisiaj wiadomo, jest to dziwne, ale, ale wtedy było to normalne. I muszę przyznać, że no nie wiem, chciałbym naprawdę tak, no nie wiem, na tydzień na przykład, o, przenieść się do takich lat czterdziestych, byłoby fajnie.
I was married by a judge.
Nie powiem, że nie.
Yeah, what do you want?
Should have asked for a jury. L A P D.
Podobałoby mi się.
We're making inquiries into the whereabouts of an Albert Hammond.
No one here by that name.
You sure?
Sure, I'm sure. This isn't the sort of place where people use their real names. Take a look at the register if you don't believe me.
Aha.
Read about the Taraldsen case in the paper?
No to grubo w takim razie.
That's the cop who solved
No to zobaczmy ten spis, tylko nie wiem, co my tutaj...
it. Losing everything like
Okay, so look for prominent Tommies. That should narrow it down.
Wybitnych Brytoli, tak?
that. Hey, fuck you!
Okej. Kurde, ktoś tam się wyzywa. Czekajcie. Wybitny Brytol. Winston Churchill, patrzcie.
I swear, this town is going straight to hell.
Winston Churchill. A very patriotic Englishman is staying in room two oh seven.
No dobra.
The old bulldog. Even at a flop house, Adley can't get out from his shadow.
To lecimy po niego. dwieście siedem, centralnie przed nami.
You look at this clown.
Dobra. Ciekawe, czy on tu będzie faktycznie.
Door's unlocked.
Uuu, okej. Czyli uciekł stąd.
Looks like he's had a broad up here.
Okej, to jest chyba ta, ta wkładka do, do ust, dzięki której nie wybija się zębów <laughs> podczas walki. Czyli ewidentnie tu był. Dobra. Zobaczmy coś w środku.
The word abbreviation
Nie.
Does Albert have somebody special?
so long.
I didn't see anyone in his corner at the fight.
No ale widzisz, Cole może jednak ma. Abym se kurde zjadł taką czekoladkę. Życie jest jak pudełko czekoladek. Nigdy nie wiesz, co ci się trafi.
There's such a thing as soap, you know.
Kurde, Forrest Gump, taki świetny film, naprawdę. Dobra, zobaczmy. Sekcja lewa, miejsce trzysta jeden, fragment biletu do kina, aha, okej.
I guess a fighter has plenty of time on his hands between bouts.
No, nie powiedziałbym, Cole, pewnie większość czasu spędzają na treningu. Kuźwa, jakieś muchy tu latają. Co to jest? Western Union. Co to? Telegram. Aha, no tak, to jeszcze czasy telegramów. Dobra. Będę niedługo, synek dobrze się spisał, Albert. Okej.
He must be heading home. You know, I hope he makes it.
That crooked son of a bitch? No chance.
No kurde, no wygrał... Nie, Cole ma rację, wygrał uczciwie walkę, nie chciał tu się nikomu podkładać. Nie chciał się jak ciota zachować. A, no cóż.
It's still warm.
Aha, bo to jest grzałka do jedzenia. Ja się tak zastanawiałem, co to jest w ogóle za, za jakieś ustrojstwo. Dobra.
Instaheat. Adrian Black's product of choice.
Hm.
Seems like a lifetime ago.
Dokładnie. Dobra, tylko nie wiem, co my tu właściwie... Co nie wiem, o to chodzi? O, dokładnie.
Candy has expensive taste.
Kupon z czasopisma.
Albert has his work cut out for him.
Who's Candy?
Candy Edwards, the lady who filled out this coupon.
Tu coś jeszcze mamy interesującego. Wypłaty bukmacherskie.
Looks like Albert's been doing some homework. Eleven grand would be a nice little nest egg.
No, dokładnie.
All right, let's go after his girl. See if that gets us any closer.
No czekaj, czekaj, Roy. Bo tu jeszcze mamy coś. A. Zobaczmy.
What's this angle if he has a real love interest?
Aha, szminka na papierosie, dobra, ja się zastanawiałem przez chwilę, o co Cole'owi chodzi. Okej, okay, to zobaczmy jeszcze tylko na chwilę, czy my coś jeszcze mamy tu do zrobienia. No jakby tak. Tylko że ten cały pokój już żeśmy chyba zeksplorowali, wydaje mi się. Nie wiem, może z tym gościem pogadamy?
Women don't find you handsome. They should at least find you handy.
Nie. Hmm. No to nie wiem, szczerze mówiąc, co byśmy tu mieli jeszcze zrobić.
That's the guy. I hear he's an honest cop.
Hmm.
Now there's an oxymoron for you.
Nie wiem, no dobra. W takim razie, skoro nie mamy tu już chyba nic do zrobienia, tak mi się wydaje przynajmniej, to myślę, że możemy stąd lecieć.
Get this morning's edition hot off the press.
Dobra.
Hammond is over the hill. He's a punching bag for the up-and-comers. He should know his goddamn place.
I think he knows. I think he worked out the place isn't L A.
He's punchy. His brain's going to mush. Winston Churchill? Give me a break.
Churchill is a fighter, Roy. Hammond didn't just scribble down the first name he could think of.
To prawda, to prawda.
So, you boxed in the Marines?
We all did. Standard training.
I can't imagine you ever played dirty.
The only prize for taking a fall was a thousand push-ups.
Tysiąc pompek, ja pierdzielę, to grubo. Nie wiem, ile bym zrobił pod rząd pompek. Nie wiem, ze sto bym pewnie zrobił, ale to chyba tyle by było. Motel Alley w dwudziesta pierwsza dwadzieścia trzy. Dobra. To lecimy. Co tam panowie macie ciekawego? Okej, wejście.
We need to know which room is Candy's.
<laughs> Numer pokoju Candy, no dokładnie.
See him?
To pytamy.
Can I help you?
Dzień dobry.
L A P D, ma'am. We're looking for Candy Edwards.
Apartment seven. You take the outside stairs by the parking lot and turn left at the top.
Okej.
You friends of the Italian guy?
Italian guy?
Yeah. Sleazy type? Gave his name as Carlo. I didn't like the look of him, but Candy has some funny friends.
Thanks.
Hmm, okej.
This Candy broad must be as sweet as she sounds. All these gentlemen callers.
<laughs> Dokładnie. Dobra. Czyli to jest tam już chyba. Dobra, widzę już, gdzie to jest. To przebiegnijmy się tam na szybko, nie będziemy tyle.
Sounds like we're missing all the fun.
He's gone and fucked both of us, and you know where he's hiding.
Get in there, Phelps.
Now tell me where he is before I cut you.
Uuu.
I told you I haven't seen him.
Dobra, wejdźmy tam, bo może coś jej zrobić. Oż ty kurde. No bez takich, co...
Like hitting women.
O kurde, nie ten guzik.
This isn't gonna end well for you, friend.
<laughs> Zły guzik wcisnąłem. Żeby się skupić na walce. Dawaj, bo, kol, buła, buła, kurwa. Patrz, jaki słabiak, patrzcie, kobiety to umie bić, a ja ani jednego ciosu prawie nie sprzedał. Ale easy. Aha. Leży i kwiczy. Dobra. To co, porozglądajmy się tutaj.
Out cold, but breathing. Give her a minute and take a look around.
Okej, z tym nic nie zrobimy właściwie. Dobra, zobaczmy.
To też nic ciekawego. Dobra, a to? A to jest lakier do paznokci, to wygląda jak jakaś mikstura życia, nie? <laughs> Tak kształtem. Ja pierdzielę. Ja mam wyobraźnię. Zobaczmy, co tu jeszcze jest ciekawego. Los Angeles, Kalifornia, Akron, Ohio. Czyli chcieli spierdzielić. Przewozy międzystanowe, pasażer Candy Edwards. Dobra. Coś jeszcze? Nie wiem.
Single ticket. One way.
One way ticket.
I guess there isn't a lot for Albert in Ohio.
Okej, czyli chciała uciec, no dobra. Zobaczmy, co jest tutaj.
His Scania sails from New York.
Aha, czyli chcieli chyba uciec do Nowego Jorku w takim razie. Ale halo, bo... Był ten dźwięk, że ja mogę to dokładniej obejrzeć. Czemu nie mogę nagle? A nie wiem. Może jeszcze raz to weźmy? Nie, już nie ma tego dźwięku. No to dziwne było. Bo mówię, był dźwięk, że... Dobra, nie, nie wiem po co ja jego głowę oglądam, ale... <laughs> Whatever. Czekajcie. Eee, czy on ma coś w ręce interesującego? Niekoniecznie widzę. Dobra, to jakieś tam pierdu pierdu. Dobra, zobaczmy, co on ma w marynarce. Może coś interesującego. Okej, coś jest. Uuu, not cool, not cool.
Nasty weapon.
All the Italians carry them. A real man uses his fists or a gun.
No to jest prawda akurat, Roy. Noży się nie używa. Noże są ciotowate. Może coś w drugiej kieszeni ma? Ma coś jak najbardziej. Zobaczmy. Dzienniczek uwag z podstawówki.
Carlo here seems to have the same friends as Hammond.
<laughs>
What are the odds on them all being bookmakers?
Mhm. No dobra. To tu chyba tyle. Obudziła się? Chyba tak.
Take a seat, Miss Edwards. We have some questions for you to answer.
Look, I haven't done anything wrong.
Ever? I find that pretty hard to believe.
Can you answer some questions now, Miss Edwards?
Sure, I've had worse. I'll shake it off.
No dobrze. Miejsce pobytu Hammonda.
We're trying to track down Albert Hammond. We have reason to believe he might be in danger. Do you know where he is?
No, I don't. I'm over Albert. I haven't seen him.
No wiem, że kłamie, tylko teraz pytanie, czy ja mam tutaj... Hmm, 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 hmm. Co to bierzemy? A mam intuicję? Mam intuicję, to czekajcie, może użyjmy sobie. No ale intuicja, dobra, spróbujemy z tym.
You're lying, Candy. You were in his hotel room. He came back after the fight and you weren't there.
O właśnie.
What happened?
You can't prove that I was in the room.
No oczywiście, że I can prove that you were in the room.
How do you think we found you, Candy? You wrote your name and address on a coupon.
Look, Albert was supposed to take a fall. We were all supposed to make a little money out of it. But Albert got too goddamn stubborn. Said his pride was all he had left. So I told him shove it. Let's see his pride keep him warm at night.
So you walked out before the fight.
Yes, I did. What's the problem? I didn't take anything.
No, honorowy człowiek, no nie wiem, o co ludzie mają taki problem. Znaleziona kartka z notowaniami.
Do the names Harry, Mervyn, or Ray mean anything to you?
Could be anybody. How the hell would I know?
Mm. Czekajcie. Dobra, to dajmy może dwójkę. No jak to źle?
Give up these men, Miss Edwards, and we'll think about letting these charges against you slide.
No przecież kłamała. Tylko skąd ja to miałem wziąć, że ona kłamała? W sensie dowód.
What? Charges against me? All I did was try and look out for Albert. Now he skips out and I have to take beatings for him as well?
No dobra. Zamiar opuszczenia miasta.
You're leaving town, Miss Edwards?
Yes, I'm going straight home.
No dobra, no widzę, że kłamie, tylko teraz pytanie... Straight home, no ale my nie wiemy, gdzie ona mieszka, więc no...
Albert is going home by boat as soon as he collects his winnings. I know you're going to meet him.
Albert is going to collect nothing. He'll be lucky if he can get out of town in one piece.
How will you fare any better? They already believe you're in on it.
Hell, I know you're in on it.
You can think what you want, Buster. I'll take my chances. I got a few errands to run, and then I say adios to this dump.
Do you want to press charges against Arcaro?
Just get him out of here. That's all I want.
Get out, Carlo, you hump. And get rid of that pig sticker. You ever pull that thing on me, I'll shoot you like a dog.
That bitch knows where Hammond is. She knows where my money's gone.
My money too, tough guy. I'll handle this.
Good luck, Miss Edwards. I hope things work out for you.
Thank you. That's very kind of you to say so.
Bad people are looking to hurt Candy, and yet she's not heading straight for the train station? I smell a payoff. I say stake her out. See where she goes.
Motel Olive, szesnasta osiem. Kurde, strasznie dużo cutscenek dzisiaj, nie, nie mam kiedy gadać. <laughs>
Tail this broad. Don't let her get away, but don't get spotted. I'll bring up the car behind you.
No dobrze, czyli będziemy musieli ją śledzić, spoko. Przejdź w tryb incognito, aby pozostać niezauważonym na otwartej przestrzeni. Śledź Candy Edu. Jednak jak ja nie lubię śledzenia na pieszo. No dobra. To poczekajmy, aż ona odejdzie maksymalnie, tak żeby mnie właśnie nie widziała. Ikona rozbłyśnie, kiedy za bardzo oddalisz się od śledzonego celu. Ikona ściemnieje, jeśli grozi ci zgubienie podejrzanego. Dobra, myślę, że już ten tryb incognito możemy zostawić i ruszać za nią. Nawet się kobieto nie oglądaj. Przytrzymaj X, by skupić kamerę na podejrzanym. O, a to jest dobre. Dobra. Nie patrz się na mnie! Ej, naprawdę, ja tak nie lubię tego śledzenia na pieszo. Ale dobra, jesteśmy w miarę daleko od niej, więc y, nie powinna nas zauważyć, wydaje mi się. No dobra, no. Mówię, spokojnie za nią idźmy.
Nie widzisz mnie? <laughs> Kurwa, widzisz mnie? <laughs> Nie widzisz mnie. Nie patrz się. No nie patrz się, kobieto. Kole, schowaj się. O, to będzie dobre. Dobra, możemy ruszać dalej. I mamy tą ka- kamerę na niej skupioną, bo to działa. I teraz tak, z jednej strony mógłbym ściąć i pójść przez tą trawę, ale... Schowaj się za osłoną, to to ja wiem. Ale z drugiej strony nie chcę iść trawą, bo to będzie skrót, a to będzie właśnie złe, bo ona może nas wykryć przez ten skrót.
Move in. Can't risk losing the trail.
Dobra. Nie no, jak będziemy wystarczająco daleko, to nie powinna mieć problemu do nas. O, wow, co stanowiska dla pucybutów, ja pierdzielę. Ale old school. Tak, moi drodzy, kiedyś był taki zawód pucybut. To właśnie w takich miejscach się to robiło. Hopie, ty jedziesz czy nie jedziesz?
Too much slack. Gotta get closer.
Okej. Dobrze, że Cole też informuje, że musi się zbliżyć. No dobra. Dum, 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 dum.
Move in. Can't risk losing the trail.
No ale co wymanewrować? No przecież... No przecież jesteśmy w dobrej odległości, przecież ją widzę. To w czym problem? Ostrożnie, ostrożnie. Za tą palmą się może skitrajmy. I teraz jest przerąbane, bo jesteśmy... O! Dobra. Jesteśmy na otwartej kurczę przestrzeni, ona może nas tu wykryć w sekundę. Nie! Nie widzisz mnie? <laughs> Dobra, no nie widzę jej trochę, ale... O, dobra, o dobra, widzę, widzę już ją. Dobra, nawet dobrze idzie, muszę przyznać. Co tam trąbisz, pajacu? Co tam? Co tam się dzieje? Ona chyba do jakiegoś auta idzie, wydaje mi się. Chociaż na cholera wie już w sumie. Aha, bo on odbiera gościa do... I ten świat żyje autentycznie. Ej, mega mi się to podoba. Dobra. Nie wiem, czy nie musimy się zbliżyć trochę. Czekajcie. Dobra, przejdźmy może przez ulicę. Przebiegnijmy może. Okej. Dobra, o, to było dobre, to było dobre, to siadło. Dobra, i nie wiem, czy czekać, czy nie czekać. Mamy tą kamerę skupioną.
Too much slack. Gotta get closer.
No właśnie. Dobra, ostrożnie. Żeby jej nie zgubić.
No i co trąbisz? No czemu oni wszyscy trąbią na mnie? Co? Co to było? Czemu on tak się wydarł? Czekajcie, mam pomysł. Okej. Gdzie ty, kobieto, leziesz? Ile to śledzenie trwa w ogóle? Ja się boję, że ja to spierniczę. O! A, nie widzisz mnie, nie widzisz mnie! <laughs> Dobra. Przejdźmy wzdłuż tego płota. Kargul, podejdź no do płota.
Move in. Can't risk losing the trail.
Przecież nie zgubisz, Cole, spokojnie, no jesteśmy tuż za nią. Nie panikuj. Ja wiem, co robię, ja w Hollywoodzie robię, mam certyfikaty na to. Dobra. Nie chcę właśnie podchodzić za blisko niej, bo jak podejdziemy za blisko, będzie przypał, a wydaje mi się, że to już jest końcówka tego śledzenia. Przecież jak ja teraz to spieprzę, to... Dobra, wiem, pobiegniemy sprintem. I się schowamy tutaj. Ha, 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 dobra, to było sprytne, to było sprytne z mojej strony. Ona się odwróci? Dobra, teraz szybko, szybko. Dawaj, Cole! Jest, dobra, udało się, za pierwszym razem, dobrze. To się wiem, że będziemy musieli cięcia robić. Ale okej, wyszło. Na całe nasze szczęście. I gdzie ona się udała właściwie, co? Cole, widzisz tam coś? Ławi się. What? Carefully. No dobra. Jest i Roy. Kurde, jaka akcja.
Bookmakers?
Yes. Surprise, surprise.
Ta, co za zaskoczenie. Sprawdź Filthy Liquor. Dobra, biuro bukmacherskie, szesnasta pięćdziesiąt osiem. Okej, to wbijamy. Zobaczymy, co tam ciekawego się wydarzy. Tu, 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 tu. F B I open up. A, myślałem, że wbijemy z buta czy coś.
A blonde woman just came in here.
She went out the back way. Said she was being watched.
How much did she collect?
thirty-six hundred dollars. She cleaned me out.
On the Hammond Kid Galahad fight?
You got it. I'm not complaining. We all made a lot of money on that one. Huge plunge on Galahad, and then Hammond knocks the bum out.
So she collected the money and went out through the back door.
Nope. She made a phone call over there, wrote something on a notepad, and then left.
Mhm, coś tam zapisała, tak? No dobra, to sprawdźmy to.
What are you doing?
An old intelligence trick from the Marines.
Dokładnie. Dobra. Okej, jeszcze środek trochę. Mamy tu jakiś adres najprawdopodobniej. Dobra. Odkryje się? Nie, jeszcze nie. Jeszcze muszę trochę.
Dobra. O, mamy to, dobra.
We know where she's headed. Let's get moving.
Apteka egzaminer, okej. No spoko, no to lećmy w takim razie. Panowie, szybko, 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 czasu nie ma, bo ona nam ucieknie zaraz. Dawaj, dawaj, dawaj. Dobra.
Car eleven K eleven King, further to your request, Bunco Fraud has three known bookmakers operating out of storefronts in the Hollywood area.
Apteka egzaminy. O!
Thrifty Liquor, sixty-one oh six Santa Monica, the Examiner Drugstore, and a Max Spirits at sixteen fifty-eight North Cherokee. K G P L clear.
What the hell? Co to było? Dlaczego?
Hammond backed himself to win.
And Candy is picking up the winnings. Smart play.
Question is, is Candy collecting on Albert's behalf, or is she cheating him too?
Dobra, moi drodzy, widzę, że nam się przestępstwo pojawiło, także udamy się do niego najpierw. A dopiero później zabierzemy się za tą aptekę. Miejmy nadzieję, że Candy nam nie ucieknie. Dlaczego auta znikają?
L A P D, ma'am.
Co się dzieje?
Are you all right?
That lowlife!
Kamera obskura.
That filthy lowlife!
What happened?
I was standing ready to get off and I heard a click. His camera. That pervert took a picture of my... up my...
Which way did he go?
There! That's him! Right there!
No kurde, no to gonimy go w takim razie. Ja pierdzielę, co on robi?
Oh, fuck.
O, nawet chyba wiem kto to. <laughs> Jego też możemy oczywiście kojarzyć z... <laughs> Jak wskoczył do auta. Możemy oczywiście go kojarzyć z drogówki. Z ostatniej sprawy. Gdzie to przecież...
Go on, Phelps, get after that creeper!
No lecę, lecę. Jak pamiętacie, on był w drogówce w ostatniej sprawie właśnie. Niby Roy mówił, że to jego informator. Informatyk chciałem powiedzieć. <laughs> Kurde. Ja pierdzielę, rozwaliłem pół miasta, ale trudno. Gościu, nie uciekaj. Roy, może opony mu przestrzelisz czy coś? A nie, bo my dach mamy zam... Czemu, czemu mamy zamknięty dach właściwie? Nie wiem. Nie mieliśmy otwartego przed chwilą? No cóż.
Hit him! Clear this asshole off the road.
No staram się, Roy, naprawdę, ale mógłbyś też strzelać mu w opony. Byłoby dobrze.
Get in close and steer him off the tar.
Kurcza. No Roy, naprawdę staram się, wiesz, ale twoje gadanie nie pomaga. Kurde, jak on bejtuje, skubany. No i kurde. No łatwo z nim nie będzie, ucieka, naprawdę dobrze. Pierdzielony. Okej, teraz tutaj.
Hit him, Cole. Spin him out.
Kurde, ludzie, nie wchodźcie mi pod koła, proszę. Wow! Kurde, my zaraz pół miasta rozpierdzielimy w takim tempie. No wracaj tu z boczuchu, stary. Łeb, czemu tamten chciał we mnie wjechać?
Chodźże tu, no nie mogę go dogonić, no. Teraz. Kurde, to było słabe uderzenie. No wracaj tu! Ty stary głupi pierdzie. Zboczony. Chodź tu. Ech. No nie, nie dogonię go, no autentycznie go nie dogonię, nie? No patrzcie, jak on ucieka. Przecież nie mam szans, nie? O kurde, ale dostał. Ale dostał z tramwaja. To nieźle. Nie, niezła, niezła akcja, niezła akcja. No co mi tu w śledztwo się wpierdzielacie?
Put your hands where I can see them.
Ręce do góry, cieciu. Pierdziele.
You're under arrest for public indecency. Oh, Christ.
Dziwię się, że Cole nic nie powiedział, bo przecież znamy tego gościa. No ale dobra. Spoko. Okej, jeszcze wczytywanko. Zabierajcie go tą lodówą. Pierdziele. Nie ogarniam takich ludzi, nie? Co chodzą i tak zdjęcia robią. Dla mnie to jest stan umysłu jakiś wyższy. Wpisz sobie po prostu cycki w przeglądarkę i tyle, nie? <laughs> Będziesz mieć to samo. Dobra. Bez konsekwencji. Okej. To przestępstwo rozwiązane w takim razie. Ej, lol, tu stoją identyczne auta. Aż się pomyliłem przez chwilę. Dobra. No okej, moi drodzy, przestępstwo dwudziesta dziewiąta na czterdzieści, także jeszcze tylko jedenaście nam zostało. Eee.
Why don't you use the siren?
No ale po co mam używać syreny, Roy? No ja przecież jadę bardzo przepisowo, zgodnie z prawem, nikogo wcale przed chwilą nie potrąciłem. Wszystko jest dobrze. Dobra, to lecimy do tej apteki. Zobaczymy, co tam mają dla nas ciekawego. Ile mamy czasu odcinka? dwadzieścia sześć minut. Dobra, to jeszcze możemy polecieć, wydaje mi się. Dzisiaj mam czas, także można grać. Tyryryryrr. O kurde, uwaga, dobra. Tyryryrym, dyryrym, dyryrym. Strasznie długie to L A Noire, muszę przyznać. Szczerze mówiąc, ja, znaczy ja wiedziałem, że gra jest długa, nie? Ale nie sądziłem, że aż tyle nam na to zejdzie, a my nawet w trzech czwartych gry nie jesteśmy. Także, <laughs> także grubo. Znaczy, no mówiłem na początku serii, że L A Noire grą jest naprawdę długą. Powiedziałem to jak Yoda. <laughs> Dobra, jesteśmy na miejscu, moi drodzy. I co tu mamy ciekawego? Biuro bukmacherskie, siedemnasta siedemnaście. Bardzo fajna godzina. Ja bym ich gonił, oni są podejrzani. Ale dobra. Nie to nie. Zobaczmy.
Detectives Phelps and Earle, L A P D.
Relax, Cole. You just have a blonde in here, Mervin?
Sure did. I'm just about to close up. She took me to the cleaners. four thousand clams and change.
How long ago did she leave?
Maybe five minutes. Called a cab. Asked for a number. I told her there was a card over there by the phone.
Mhm.
Dobra, to zobaczmy. Co tu jest ciekawego?
Yellow cab. We need to get after her, fast.
No, trzeba ją złapać. W tempie natychmiastowym. Tylko jak my to teraz zrobimy? A, mogę zadzwonić, dobra. To zobaczmy.
Operator, give me R and I.
Putting you through now.
Can you connect me to the Yellow Cab Company, Hollywood twenty-one eighty-seven, please? This is Detective Phelps, L A P D. You dispatched a cab to fourteen eighty-seven Ivar Avenue, Hollywood?
Yes, sir. Sent one round from the pool.
Do you have the number of that cab?
Number one seven nine.
Thanks.
Dobra, także mamy numer taksówki, będzie można łapać kobietę.
We're done playing around. Get Mervyn to give us an address on Ray's place.
Co? Aha, czyli mam pogadać jeszcze, tak?
You have any idea who Ray is?
Sugar Ray?
Not now, Mervyn. Cole doesn't have much of a sense of humor at the best of times.
Ray runs a shop up on North Cherokee Avenue, just south of Hollywood Boulevard.
No dobra, czyli mamy adres. To teraz możemy... Ale co, łapiemy tą kobietę, czy nie łapiemy jej? Ja już nie wiem. Hmm. Czekajcie, lokacja. O, jest, Ray... Dobra. Dobra, to moi drodzy, wybierzemy się tam. Ale myślę, że... Znaczy dobra, prze-, przejechać się jeszcze w tym odcinku możemy, ale w następnym myślę, że...
This broad's planning on cleaning out every bookmaker in town.
Hammond needed to make sure he was getting a bigger payday than if he'd taken the flop.
Never trust the limeys, especially where a fight's concerned. A mistake we can't seem to stop making.
Any Central unit of four eighty-four just occurred, fifty-five West.
Skoszono ra-, dobra, moi drodzy. Ja wezmę ten rabunek sobie, dobra, zrobimy to przestępstwo, ale nim zajmiemy się już w odcinku następnym, bo no myślę, że już wystarczy na, na ten odcinek, także mam nadzieję, że się wam podobało. Jeśli tak, zostawcie koniecznie lajka, suba, komentarz i widzimy się jeszcze dzisiaj w kolejnym odcinku z L A Noire. Na razie!